Chrystus, który zbawia człowieka. Chrystus, który szuka, który jest otwarty na każdego z nas. Chrystus, miłość, która potrafiła oddać swoje życie, oddać swoje życie na krzyżu roz-, z rozpostartymi ramionami. Otwarty na każdego z nas. Dzisiaj sprzedaje nam się miłość w różnej postaci. Wiele mamy podróbek miłości, a my przecież szukamy tej miłości, która jest miłością prawdziwą. Tej miłości, którą odnalazł święty Paweł choćby. Mówi, żyję dzięki Twej miłości, żyję dzięki tej miłości, która, którą dał mi Chrystus. On przynosi pokój serca, On daje nadzieję, On daje siłę, On przebacza nasze grzechy. Potrafi przebaczyć nawet te grzechy, które są najtrudniejsze. Często nam się wydaje, że nie ma takich grzechów, które mógłby Bóg przebaczyć, a jednak Chrystus czeka na Ciebie, czeka, żeby Cię zbawić, czeka, żeby przebaczyć, czeka, żeby dać nadzieję, dać siłę, żeby iść dalej w różne koleje naszego życia, naszego, nasze losy, które się często gdzieś tam splatają w różny sposób, czasami zły, czasami trudny, ale On chce przebaczyć aż siedemdziesiąt siedem razy, bo taka jest miłość Boga do każdego z nas. Jeśli chcesz, przyjdź. Bóg może otworzyć Twoje serce, może zmienić Twoje życie. Bóg czeka na Ciebie, Bóg zbawia.